Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy miksik za 65 zł. I co? Postawiłem tak na jedną zdrapkę za 5 zł, super linię. Za 10 zł mam w sumie takie starsze, tak się złożyło, bo perły, rubiny, Zodiak, kopalnia rubinów. No z tych nowszych taka Paradiso powiedzmy, zadychę jest, no i mega linie za 20 zł. Wkład 65, no zobaczymy ile uda się odzyskać. Oby jak najwięcej. Trzymajcie kochani mocno kciuki. Idziemy z pierwszą zdrapeczką z super liniami. Numerek mam 37. Oby cokolwiek fajnego wpadło. W ogóle oby coś wpadło, będzie fajnie. Korona i księżyc. Bo każdy zwrot naprawdę cieszy, bo przynajmniej jest coś do kolejnego odcinka. Mniej dokładania. Słońce, leżak. Słońce, leżak. Dobra. O, trzeba uważać na kontrolne. Tęcza, biedronka. Tęcza, biedronka. Chyba wszystko zdrapane. Rolki i kośki. Dobra. Motyl, ptak. Jest ptak, jest i motylek. Fajnie jak są symbole, jak się pojawiają. Klucz i łódź. Klucz i łódź to chyba, oj, puste będą symbole, których nie ma. Parasol, arbuz, parasol był. Parasol, arbuz, no tylko chyba parasol będzie. Kilka razy. Kolejno jest diament i moneta. Też tak nie kojarzę. Lody, dzwonek, no to tutaj na pewno te symbole były. Tylko czy one coś dają? Chyba jeszcze nie.
4 symbole do końca. Serce, sakwa. Sakwa, serce. Serce, sakwa. Tutaj lot był. I co ostatnie, cytryna i słonik. Chyba będzie pusto jednak. Szkoda. Mamy pierwszego chyba pustaka. Dokładnie różne kontrolne. No cóż, tak niestety bywa. Weźmiemy sobie za 10 zł teraz Zodiak, numerek o 13. Szukamy gwiazdki i księżyca. Księżyc mnoży wygraną razy 2. No, rzadko drapię jakoś tą zdrapkę. Konik, parasol, ziemia, UFO, flaming, żółw, naczynie, chmura, kotwica, planeta, lira, statek, jednorożec i sputnik, syrena, delfin, portyk, miś, kompas i niestety krab. Pusto. Pusta zdrapka. Idziemy teraz z numerem o trzecim perły rubiny. Prócz wygrywających liczb interesuje nas jeszcze naszyjnik, no i pierścionek. Pierścionek mnoży wygraną razy 2. Nawet lubię tą zdrapkę, często coś fajnego dawała. Wygrywa 22, 34, 33, 28, 19, 28, 3. No fajne połączenie. Moje dwie liczby, powiedzmy takie. Dzień urodzenia, dzień, miesiąc urodzenia. Dobra. A zaczynamy od trzynastki. 31, 39, 17 i 14. No nawet boków tak nie ma, więc kto wie. Patrzcie, jest. Jest naszyjnik, trójeczka szczęśliwa. Mówię właśnie, boków nie ma, to kto wie. Jest naszyjnik, on nie mnoży wygranej, ale mamy wygraną przypisaną. 38, 23, no i co? Wygrane się sumują, więc jeszcze coś może wpaść. 16, 27, no ale super, że nie będzie zera. 24, 29 blisko, 21 też blisko, 32, no teraz sypią bokami, 11, 26, 15, 37, 36 i 12. A naszyjnik nam daje 10 zł. No dobra i to fajnie, że jest. Kontrolne, jak znajdę W. Pewnie tak musi być, więc W to jest chyba 10 zł. Nie pamiętam, bo rzadko ją drapię, ale jest fajnie na pomnożenie. Numerek teraz 19, kopalnia rubinów. Szukamy rubina i skrzyni. Skrzynia mnoży wygraną razy 2. Też lubię tą zdrapkę. Pierścionek, ona mnie. Świnka, garniec, korale, bank, kończyna, świnka, zegarek, plik. Ciekawe, czy dadzą jakąś tutaj wygraną. Pierścionek, klucz, zegarek, klucz, korona, monety, korale, gwiazda. No, zbliżamy się do końca. Dzwonek, gwiazda i korona. No niestety pusto. Och, szkoda. Zostało Paradiso i Megalinie. Paradiso mam numerek pierwszy. No niestety pani mi podawała w kolekturze. Szkoda, ale w sumie nie wiadomo, jaki ja bym wybrał zdrapki. Paradiso numerek pierwszy. Krab i termometr. No ja osobiście nie lubię ani jedynek, ani ostatnich z paczki zdrapek. Jakoś tak, nie wiem. Niektórzy lubią właśnie te numerki pierwsze i ostatnie z paczki, a ja nie. Nie przepadam. No ale a nuż widelec, może coś się tutaj pojawi. Mewa i łódź. Jest łódź. Łódź. Dwa razy, trzy nawet razy łódź. W ostatniej grze fajnie i jest mewa jedna, chyba tylko jedna. Mamy deskę i rozgwiazdę. Deska i rozgwiazda, no to tylko wiaderko i będzie 150 zł. Pomarzyć można. Rozgwiazda, bo nawet nie ma na co liczyć na te 150. Aparat i arbuz. Tutaj nawet ciężko zwrot trafić. A niby tyle stopni wygranych, nie? No. Aparat, arbuz.
Raz się udało mega super wygraną trafić, no i tylko raz. Ale była fajna wygrana. Wodolot Delfin na live'ie. To nie widział. O, to ja poproszę wiadro. Wiadro i bluzkę i będzie 300 zł. Nie wiem, czy nawet tyle może być. No 300 nie może być. No to wodolot i delfin. O, to dołożyć stówkę gdzieś, jakieś linia i będzie fajnie. Będzie powtórka z rozrywki. Napój i kostka. Jest napój, no to przynajmniej motylka dajcie. No właśnie, motylek by dało co najmniej 30 zł. Napój i kostka. Tu jeszcze jest napój. Chyba to wszystko. Palma i liść. Na razie się nie zapowiada na nic fajnego. Niestety. Chmura i nuta. Nuta. Dobra. Jest. Wow. Ośmiornica motyl. Motyl nam daje dwie linie co najmniej. Mamy 20 zł i 10, 30 zł mamy na Paradiso. Ale fajnie. No to jedynki potrafią zaskoczyć. Tak nie lubię właśnie tych jedynek. A tutaj mamy 30 zł już. Fajnie. I ostatnie shorty i słońce. Dołożymy coś. Shorty, ale flaminga nie było. Ach, myślałem, że już coś będzie. Bo serducha nie było. Dobra, nie ma co. Po kontrolnych zobaczymy. Często właśnie wpada mi ta wygrana. FF zgadza się. No, czyli super. Fajnie, czyli jakaś większa część odzyskana. 30 zł na Paradiso. O, często mam właśnie tą wygraną. Kilka razy już. Numerek piąty Megalinie. Jak tutaj coś będzie, to już w ogóle będzie super odcinek. Bo ile mamy? 40. No to zwrot będzie i 20 zł i będzie prawie że odzyskany wkład. Popcorn, pierścionek. Jest popcorn. Popcorn.
Tu są pierścionki. Pierścionek może trochę oddalę. Popcorn i pierścionek. Chyba wszystko. Kolejno jest flaming i podkowa. Flaming i podkowa. No to chyba mi panie muszą mi podawać zdrapki. <laughs> Naprawdę ostatnio jak ja brałem sam sobie, to nic. Albo prawie że nic. A tutaj proszę. Cytryna i auto. Cytryna i auto. Dobra. Kłódka, serce. Kłódka i serce. No ciekawi mnie, czy jeszcze tutaj coś wpadnie w megaliniach. Coś ta edycja jest troszkę uparta. Ciężko coś fajnego trafić. Ale za to jest dużo dolarków w bonusach. Kości i rower. No tutaj ten przód ładnie wygląda. Kości i rower. No tutaj też brakuje mało co. Rower, okłódka jeszcze tu pominięta. Kości i rower. Mamy to. Dobra, zbliżamy się do połowy. W sumie moneta, prezent. Prezent od Lotto już mam co nieco. Fajnie, fajnie, bo jest naprawdę, nawet jak te 40 zł będzie, to już jest coś na odcinek, tak. Już coś można z tym zrobić. Winogrono, sakwa. Winogrono, winogrono mamy. Kolejne winogrono. No, winogron jest dużo, fajnie, tylko nic nie dają jeszcze. Kokos i ananas. Ananas był, ale kokosów nie kojarzę.
Dobra. Wiśnie, dzwonek. Dzwonek jest ten, czy nie było jeszcze? Wiśnie, dzwonek. Dobra. Szminka, liść. Szminki też nie kojarzę. Dobra. Piłka i naszyjnik. Naszyjnik jeden, piłka też jedna. Jeszcze drugi naszyjnik. I to tyle. Gwiazda, zegar. Gwiazda i zegar. Nie kojarzę. Pusto. Już końcówka. Lody, Biedronka. Biedronka, lody, lody. No, żółwia nam na pewno już nie dadzą. Za dużo by było chyba tych linii. Zegarek jednak był. Dobra, i ostatnie. Liść i pióro. Czy to nam coś da? Liść i pióro. Klucz, co ja tu mówię? Klucz i pióro. Klucz, pióro. Klucz, pióro. Dobra, bonus. No niestety. Coś te linie tak średnio mnie lubią. Ta edycja. Niestety pusto, ale i tak nie jest źle. No, znaczy nie źle, jest minus. Wiadomo, minus jest. Szkoda, że to tylko dwie zdrapki wygrały. Patrzcie, tyle zdrapek było, a wygrały tylko dwie. Dobrze, że Paradiso nie zawiodło mnie. Numerek pierwszy, 30 zł, F, F kontrolne. No i perły rubiny, mój numerek trzeci ulubiony, 10 zł na szyjnik. 40 zł jest na pomnożenie, na kolejny odcinek. Ale fajnie, super. Zapraszam Was już na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.